Zwały błota przy krawężnikach, ale to takie nawarstwione zwały błota. Przy słupkach tych wytyczających przejścia dla pieszych. Przy sterkach, przy dojazdach do skrzyżowań. Brzydko to wyglądało. A ponieważ postanowiłem pokazać im Pułtusk z pewnej perspektywy, to wyjechaliśmy troszeczkę na obrzeża miasta i tam też zauważyli ogromne, ogromne ilości śmieci w rowach. I powiem tak, no być może my Pułtuszczanie przyzwyczailiśmy się już do widoku takich rzeczy, ale proszę zwrócić uwagę, że ludzie przyjezdni natychmiast na to zwracają uwagę. W drugi dzień świąt i jeszcze następnego dnia gościłem z kolei na ich terenie. Gościłem w kilku miasteczkach na Podlasiu. Między innymi w Knyszynie, w Tykocinie, byliśmy w Surażu i to są, powiem uczciwie, to są miasteczka czyściutkie jak perełki. No ja nie wiem, ja sobie nie wyobrażam, no jak można zostawić na święta taki nieporządek na terenie miasta. Powiem tak, jakiś z tego szacunek wynika dla ludzi, którzy postanowili gościć w święta Bożego Narodzenia w Pułtusku. Jakiś szacunek. Czy może, ja nie wiem, może ktoś liczył, że przysypie śniegiem, może tego nie będzie widać. No było widać, to było bardzo widać. I żeby nie było, że jestem gołosłowny, to wiem, że grupa mieszkańców zamierza wręczyć panu album. Ja widziałem te zdjęcia, tam są między innymi zdjęcia potwierdzające te moje słowa. Także nie było tak, że będę kolejnym radnym, którego odda pan pod sąd za mówienie jakoby nieprawdy. Mówię prawdę. A pytanie interpelacyjne brzmi następująco. Co się właściwie dzieje z nadzorem w tym zakresie? Bo ja nie wiem. Ja sobie nie wyobrażam, żeby nie było nadzoru nad tego typu sprawami. Co się dzieje z nadzorem w tym zakresie?
To jest moje pierwsze pytanie i jest następne. Myślę, że z kolei ta interpelacja będzie dotyczyła raczej spółki TBS, a więc może otrzymam odpowiedź od prezesa TBS-u. Jak to jest, że osobom oczekującym na przydział lokalu z zasobów TBS-u udziela się jedynie zdawkowej odpowiedzi na piśmie? Tutaj zacytuję. Wniosek nie został zakwalifikowany do zawarcia umowy najmu. Koniec, kropka. No, mam już w zasadzie nie pierwsze w tym zakresie pytanie. Tym razem pyta mieszkaniec, który od bardzo dawna jest zainteresowany tego typu przydziałem i z roku na rok otrzymuje właśnie taką odpowiedź. I on przekonywał mnie co najmniej o braku transparentności w kreowaniu tej kategorii rozstrzygnięć. Pytanie brzmi, dlaczego w tych pismach brakuje merytorycznych uzasadnień? No, skoro zapada jakaś decyzja, no mimo że nie jest to decyzja administracyjna, taka typowa decyzja administracyjna, to choćby z prostego szacunku dla zainteresowanego należy mu się wyjaśnienie, dlaczego dany lokal został przydzielony panu X, a nie panu Y. Pani A, a nie pani B. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, proszę.
Gdzie jesteś?
Pani Przewodnicząca Róża Krasucka.
Dziękuję. Panie Burmistrzu, mam dwie interpelacje.
Aha, no to, no ale to i co, chcesz do mnie wejść?
Też wspólnota mieszkaniowa z Piotra Skargi 23/29 zwraca się z prośbą o nadzór nad własnością terenu miasta gminy, o zagospodarowanie terenu za tym budynkiem, utwardzenie powierzchni.
No to dobra, dobra. Dobra, hej.
Mają utrudniony dostęp do śmietnika garaży w czasie roztopów i po opadach deszczu. Tam są spływy błotne na jezdnię z chodnika. ZUK na terenie za tym budynkiem nie sprząta. Tam jest cały czas jest problem z dostępem w ogóle do śmietnika. Proszę o sprzątanie drogi za tym budynkiem, odśnieżanie tej drogi, koszenie trawy, wyrywanie chwastów, czyli generalnie o taki nadzór gospodarczo-estetyczny. I tam w tej chwili jest jakiś problem z wodą, ona jest wylewana, czy jest jakiś wyciek wodny i w tej chwili droga jest zamknięta przejazdem. No właśnie to mówią, że przez jednego użytkownika, ale to jest na teren gminy. A druga interpelacja jest mieszkańców z Piotra Skargi, Alei Polonii, z tych budynków, ponieważ ja też pamiętam na tamtej kadencji myśmy długo rozmawiali na temat jakiejś tam dostawy wody do tych mieszkań. To chyba radny Kurowski poruszał kwestię tych dopłat do wody. I w tej chwili oni wracają również do tego samego tematu, ponieważ w rozmowach mówią, że pan burmistrz im obiecał w najbliższym budżecie zaplanować pieniądze na wykonanie tych wymiany rur czy wodociągu i kanalizacji. Tam jest cały czas problem z uzyskaniem w dalszych odcinkach tej wody ciepłej, przez co oni dużo płacą. Tam jest cena od 20 do 55 zł za ogrzewanie i od czego to zależy. Również jest tak, że gdzieś jest utrata tej wody i każde gospodarstwo w tych budynkach na kwartał ma doliczone 4 metry sześcienne tej wody, a z tym zaraz idą ścieki, więc jaka to jest kwota, nie wiem, w każdym razie mieszkańcy mówią, że to jest duża kwota. W związku z tym, że jest to w tej chwili też już dostali za jakieś dodatki, nawet 30% do każdego rachunku i to jest tak, że niezależnie od mieszkańców tych gospodarstw, każdy, czy jedna osoba, czy trzy, ma doliczane 4 metry sześcienne. Wiadomo, że to są koszty. Dlatego w związku z tą interpelacją chciałabym prosić o informację na piśmie, żeby można to przedstawić tym mieszkańcom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę. Radny Adam Prewecki.
Szanowny Panie Burmistrzu, dobrze się z Panem współpracuje. Proszę więc o poważne potraktowanie następującej interpelacji. 26 maja 2012 roku, w Dzień Matki, została zainaugurowana akcja Miejsca parkingowe dla kobiet w ciąży w Rzeszowskim Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego. Głównym celem akcji jest wydzielenie miejsc parkingowych dla kobiet w ciąży od 10 tygodnia ciąży do około jednego miesiąca po planowanym urodzeniu. Przez rzeszowski WORD został także opatentowany znak, który symbolizuje kobietę w ciąży oraz naklejki samochodowe uprawniające do parkowania w zarezerwowanych miejscach. W związku z powyższym zwracam się do Pana Burmistrza o zaangażowanie miasta Pułtuska we wspomnianą inicjatywę. Pozwoli to ułatwić zdecydowanie życie kobietom w ciąży. Miasto Pułtusk może stać się bardziej prorodzinne i przyjazne dla matek, a tym samym całym rodzinom.
Także warto w najbliższym czasie podjąć inicjatywę mającą na celu wprowadzenie darmowych przyjazdów komunikacją miejską w Pułtusku dla przyszłych matek. Proponuję na następnej sesji podjąć uchwałę intencyjną, która pozwoli nam wziąć udział w tej akcji, tym samym zobowiązuje nas do wyznaczenia w najbliższej przyszłości darmowych miejsc parkingowych dla kobiet w ciąży. Wierzę, że akcja spotka się z pozytywnym odzewem ze strony władz miasta i całej społeczności lokalnej. Apeluję tym samym o rozpoczęcie akcji od własnego podwórka i wyznaczenie darmowych miejsc parkingowych przed Urzędem Miasta dla kobiet spodziewających się dzieci. Ze swojej strony deklaruję pełne zaangażowanie w propagowanie akcji pod tytułem Miejsca parkingowe dla kobiet w ciąży oraz namawianie innych instytucji do przyłączenia się. Mam w wersji papierowej taki oto znak, który jest opatentowany przez rzeszowski WORD.